Databricks, technologiczna spółka specjalizująca się w rozwiązaniach związanych z przetwarzaniem danych, sztuczną inteligencją i uczeniem maszynowym. No to już na starcie brzmi nieźle, prawda? Jej flagowy produkt to platforma chmurowa, która umożliwia firmom łatwe zarządzanie dużymi zbiorami danych, analizę tych zbiorów danych oraz budowanie zaawansowanych modeli sztucznej inteligencji do obrabiania i właśnie analizowania tych danych. Databricks stworzyło koncepcję Lakehouse, która łączy zalety takich tradycyjnych hurtowni danych i tak zwanych jezior danych, co umożliwia firmom integrację, przechowywanie, analizę przeróżnych danych, ale wszystko w jednym miejscu. No i na czym zarabia? Zarabia na modelu subskrypcyjnym. Klienci płacą za wykorzystanie zasobów Databricks, takich jak na przykład moc obliczeniowa, ilość danych możliwych do przetworzenia, a to wszystko pozwala dostosować koszty do konkretnej potrzeby każdej indywidualnej niemalże firmy. Databricks oferuje różne poziomy subskrypcji, od bardzo małych projektów po takie naprawdę gigantyczne, kompleksowe wdrożenia korporacyjne. Jest też dodatkowe źródło przychodów, takie jak na przykład usługi szkoleniowe, doradztwo techniczne, wsparcie w tych wdrożeniach, ale to wciąż jest taka kropelka w morzu tych wszystkich przychodów subskrypcyjnych. Sukces Databricks to jest przede wszystkim innowacyjność. Koncepcja Lakehouse'u znacząco uprościła procesy analityczne i wyeliminowała potrzebę korzystania z oddzielnych systemów do przechowywania i przetwarzania danych, no a to dla wielu firm duża wartość, a przede wszystkim duża oszczędność, za którą chcą one zapłacić. Databricks ma naprawdę spory potencjał, żeby zostać jednym z kluczowych graczy w całym świecie sztucznej inteligencji w przyszłości. No chyba nie trzeba dziś podkreślać, jak wielkie nadzieje z takimi biznesami wiążą inwestorzy, prawda? Nie jedna osoba brałaby te akcje z zamkniętymi oczami w ciemno, nawet bez patrzenia na wyniki finansowe. Zresztą, gdyby nawet na te wyniki jednak spojrzała, to brałaby tych akcji jeszcze więcej. Biznes Databricks rośnie jak szalony. Od dwa tysiące osiemnastego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego wzrost przychodów wyniósł średniorocznie około siedemdziesiąt procent. No chciałbym, chciałbym taką firmę na giełdzie.